Gdy przeglądam
Nie męcz się. Mamy dla ciebie coś, co pozwoli ci szyć nawet wtedy, gdy myślisz, że nie umiesz szyć. Oto G P S, kompaktowa maszyna do szycia. Szyjąca tak jak zwykła duża maszyna. I nie śmiej się, bo G P S pozwoli ci szyć tak, jakbyś od zawsze była zawodową krawcową. Ten rewolucyjny cud miniaturyzacji może być gotowy do pracy w parę sekund. Co więcej, nie zagraca twojego mieszkania. Nie wymaga długiego przygotowania do pracy. Wystarczy tylko ustawić ją na płaskiej powierzchni i szyć. Od dziś nie straszne ci będą żadne niespodzianki. Błyskawicznie wszyjesz nowy zamek. Naprawisz rozdartą odzież i stworzysz kreację, o której długo będą mówić po hucznych balach w przedszkolu. Amerykańska mikrotechnologia pozwoliła na wbudowanie w G P S wszystkich elementów dużej maszyny do szycia. Możesz w niej łatwo nawinąć nitkę na szpulkę czółenka, możesz przełączać szycie z wolnego na szybkie, możesz zszyć jedwab, sztruks, frotę, dżins. Oto podwójnie złożony dżins najwyższej jakości. G P S zszywa go bez najmniejszych problemów. Równie skutecznie i precyzyjnie G P S zszywa jedwab albo koronki. Możesz przechowywać ją gdziekolwiek tylko chcesz. Możesz zabrać ją na wakacje. G P S pomoże ci być praktyczną panią domu. G P S pomoże ci upiększyć dom łatwo i tanio.
Zawsze myślałam, że nie potrafię szyć. A tu? Sama nie wiem, kiedy ją uszyłam.
G P S nie jest droga, ale przekonacie się sami, że będzie dla Was najcenniejszą maszyną na świecie.
Po co męczyć się z igłą i nitką? Po co? Po nic. Bądź praktyczna. Używaj G P S. G P S. Maszyna do szycia za sto dwadzieścia dziewięć złotych? Tak, za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Tylko G P S, tylko w T V Markecie. A w prezencie szpulki do nici i zasilacz gratis. Zamów, zadzwoń zero sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwieście.
Jeśli właśnie na ciebie.
Aquas Super Chat T V. Co noc od poniedziałku do piątku, antena Polsat. Co myśli cała Polska? Aquas. Sprawdź dziś.